Dobrze jest słuchać swoich klientów. Ba, w ogóle dobrze jest słuchać swoich rozmówców, no ale jeżeli tutaj spotykamy się w tym aspekcie biznesowym, no to przełożenie tej koncepcji na prywatę zostawię już wam. Partnerem odcinka jest staygroup.pl. STAY Newsletter. Niuans. 31 sierpień 2023. W każdym razie o umiejętności słuchania, o tym, czym to jest, o zasadności tej umiejętności oraz o tym, jak to robić w oparciu o dobrze zadawane pytania, już tutaj było. I było nieraz. Dzisiaj natomiast wrzućmy temat wartości informacji, które można dzięki temu pozyskać. No i co to oznacza? Klienci mówią do nas różne rzeczy. Niektóre są odpowiedziami na nasze pytania, niektóre są wyartykułowaniem ich potrzeb, a jeszcze inne jakąś formą słowotoku na temat, który aktualnie pasuje w kontekst rozmowy, a czasem nie. We wszystkich tych informacjach, poza samą wartością biznesową, merytoryczną i poznawczą, kryją się małe drobinki złota. Tak małe, że czasem ciężko je dostrzec, ale jak już raz złapiesz, o co chodzi, to nie da się ich odzobaczyć. Tymi drobinkami złota są niuanse. To mogą być jakieś historie, jakieś krótkie opowiastki, jakieś drobne anegdoty czy wspomnienia, albo czasem jedno zdanie, jedno słowo, które może przynieść ci bogactwo, jeśli zostanie odpowiednio użyte, no i wykorzystane. Nasi klienci prowadzeni w rozmowie w odpowiedni sposób mogą powiedzieć nam takie rzeczy, jak to, że mają szczeniaczka, małego pieska od 2 tygodni w domu, albo że mają 2-letnią córeczkę, która zajmuje ich całą uwagę, albo to, że jak byli ostatnio na wakacjach, to nie mieli czym otworzyć wina, bo okazało się, że wszystko jest na korek, a nie mieli ze sobą korkociągu.
You serious?
Serdecznie pozdrawiam właścicielkę tej historii. I co to znaczy? No właściwie mogłoby się wydawać, że nic. Przecież można byłoby zareagować, o ja, ale super historia. Wracając do mojego pytania. Nic więcej z tym nie robić, no ale można z drugiej strony to po prostu zapamiętać, albo zapisać, albo zrobić tak, żeby podarować im na kolejny wyjazd ten korkociąg, którego ostatnim razem nie mieli i jeszcze w tym wszystkim powołać się na tą historię, którą zapamiętaliśmy czy zapisaliśmy. Dobre, nie? Rozumiesz, o co mi chodzi? Rozumiesz, o jakiej skali przedsięwzięcia my tutaj rozmawiamy? Moment. Weźmy w takim razie tą historię z korkociągiem na warsztat. Tym samym nobilitując jeszcze raz osobę, która zrobiła to naprawdę. Historia nic, jakaś tam opowiastka od klienta, jedna z wielu różnych, po prostu pojawiła się w trakcie rozmowy. I można było spokojnie wspólnie się pośmiać, pominąć ją i albo powiedzieć coś w stylu: o, ja też tak miałem i otworzyłem widelcem. No i co? No i nic by się z tego dalej nie wydarzyło. Ale można było to zapamiętać, odczekać czas do kolejnego wyjazdu i po prostu dać temu komuś korkociąg. No jeszcze na przykład z logo własnej firmy, to już w ogóle świetny pomysł, no ale okej, powiedzmy, że korkociąg.
i powiedzieć, no, żebyście już nie mieli tego problemu z winem na wakacjach. No ej, takie po prostu nic, a tak wielkie coś. Prawdopodobny efekt tego będzie taki, że klient po pierwsze nigdy już nigdzie indziej nie dokona zakupu tego produktu, jeżeli będzie mógł go kupić u ciebie.
We're family.
Po drugie, niezależnie od tego, co będziesz robić w przyszłości i ten klient będzie mógł skorzystać z twoich usług, no i będzie to miało sens dla niego, to pewnie to zrobi. No i po trzecie, klient ten prawdopodobnie też zarekomenduje twoje usługi swoim znajomym jako top of the top w swojej branży, opowiadając być może właśnie tę historię z korkociągiem. A po czwarte, nawet jeżeli coś się po drodze wydarzy, gdzieś się poślizgniesz, coś spadnie z tonu, to twoja pozycja startowa jest tak wysoka, że na pewno szybko sobie poradzisz ze złym wrażeniem, chociaż prawdopodobnie w ogóle ono tutaj nie wystąpi. Także podsumowując, niuanse to słowo klucz, które powinno wykalibrować twój radar w rozmowach z drugim człowiekiem. W szczególności wtedy, kiedy zależy ci na tym kontakcie czy relacji. No dobra, nawet jak ci specjalnie nie zależy, chociaż tak nie powinno być, ale okej, to zrób to dla treningu. Chociaż zachęcam do tego, aby domyślnie traktować każdą interakcję z drugim człowiekiem jako po prostu wartościową. W trakcie kolejnej rozmowy z klientem wyłapuj z niej niuanse. Szukaj tych małych drobinek złota, o których rozmawialiśmy, tych świecidełek wartych majątek, a niewidocznych na pierwszy rzut oka. Nabieraj wody i płucz ją do skutku. Szukaj ich i zapamiętaj, zanotuj, najlepiej zapisz w CRM-ie i miej ze sobą na następny raz. No i zrób z nich użytek w kolejnej rozmowie w najlepszy możliwy sposób. Pokaż, że słuchałeś, że złapałeś i reagujesz tak jak nikt inny przed tobą. Jeżeli nie korzystałeś jeszcze z takich elementów prowadzenia rozmowy ze swoim klientem, a zaczniesz to robić, to uwierz mi, że będziesz zaskoczony, o ile ważniejsze to potrafi być od twojej ceny, twojego terminu realizacji, czy tego, co się wydarzyło ostatnim razem, jak spóźniła się faktura. No i co? Dzięki. Baw się dobrze. Dzięki za to, że tutaj jesteś. Jeżeli te treści ci się podobają i są dla ciebie przydatne, to opowiedz nam o tym w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli chcesz, to możesz go oczywiście udostępnić swoim znajomym czy na swoich mediach społecznościowych. Wszystkie takie udostępnienia będziemy oznaczać na naszym Instagramie StayMaciej. Pamiętaj też o tym, żeby polajkować ten film i zasubskrybować nasz kanał. Algorytmy to lubią, no a ja lubię to jeszcze bardziej. STAY Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy.